Jakiego Forda kupić w budżecie tak trzydzieści trzydzieści pięć klocków? Cztery przykłady, od małego do dużego. Fiesta M K siedem jeden dwadzieścia pięć, osiemdziesiąt dwa kucyki. W tym budżecie śmiało kupisz Fiestę po lifcie. Mała benzynka jest dość dynamiczna i trwała. Pod żadnym pozorem nie kupuj jeden zero EcoBoost, bo z roczników dziesięć piętnaście jest kiepskim pomysłem. Koniec i kropka. Jak masz większy budżet, kup sobie szybką wersję S T, ma sto osiemdziesiąt dwieście kunia. A dieselki też są spoko. Focus jeden sześć wolnosak, sto dwadzieścia pięć kunia. Są słabsze, ale tamte sobie daruj. Jasne, że możesz celować w EcoBoosty, poza jeden zero oczywiście. I one też są spoko, ale są wymagające serwisowo. Olej, układ chłodzenia i takie tam. Ale taki dobry serwis w egzemplarzach ze sprzedaży nie jest łatwo. Diesle są spoko, ale Focus to fura flotowa, więc uważaj na białe, niebieskie w podstawowej konfiguracji. Kuga M K jeden. I tu celuj w to, co chcesz. Ale dwa i pół turbo to bliżej trzydziestu pięciu klocków. Kuga jest bardzo dobrym autem, ale ma jedną wadę. Skrzynia PowerShift w dieslach. Jest z plastiku, więc sobie daruj. Automat w benzynie to DuraShift, więc jest spoko. Masz cztery na cztery, świetną dynamikę, maławy bagażnik i uniwersalne auto. W słabszym dieslu masz manuala, więc jest z czego wybierać. S-Max lub z Galaxy. I tu masz do wyboru trylion silników, ale najlepsze w tym budżecie to dwa i pół turbo lub dwa zero w dieslu. Podobnie jak w Kudze, skrzynia PowerShift jest śmietnikiem, więc unikaj. S-Max jeździ świetnie, ale kupując musisz go oglądnąć od spodu, bo ruda lubi tam zaglądać.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz osiemdziesiąt procent mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.